Co tu się w ogóle stało? I tutaj zginęło tak dużo osób, że to jest przecież jakaś masakra. Dzisiaj zagramy w grę Ragdoll Stack, czyli jeżeli zginiemy, to nasza postać zostaje właśnie w tym miejscu, w którym się położyła. I tak jak widzicie, oni tutaj robią jakąś wielką wieżę z nubków. Nie wiem, my dzisiaj też spróbujemy coś takiego zrobić. Nie wiem, czy mi się to uda, ale jeżeli w tym momencie zostawicie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, to na pewno damy radę. W ogóle jaki ktoś jest tutaj wielki, co się stało? Ej, my potrzebujemy dwie wygrane, żeby tutaj... Nie, czekaj, możemy tu wejść? Dobra, chyba możemy tu wejść, to możemy sobie w sumie od tego nawet zacząć. Halo, no pomóżcie mi, ej, kliknij mi tam na dole, że mógł to przejść. Dobra, kliknął mi, bardzo fajnie, dziękuję ci. Teraz możemy przejść sobie tutaj dalej. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, wchodzimy po tych wszystkich nubkach i tu już niestety nie damy rady, dlatego klikamy sobie... E, co ja teraz zrobiłem? Nie, halo, ej, <laughs> zginąłem, dobra, moja postać teraz została tam do góry. Musimy sobie z powrotem tutaj na samą górę wejść. Wow, ej, znowu nam tutaj tworzył. Dalej wchodzimy sobie teraz, ile tych poziomów tam jeszcze zostało? Ej, ten ostatni to ja nie mam pojęcia, jak przejdziemy. Ten nam się jeszcze jakoś udało, ale ten to ja nie wiem w ogóle, co to jest, jak to jest wysoko teraz. Okej, ja myślę, że damy radę, cyk. No tutaj sobie postawimy naszą postać, tylko że no raczej będzie szło nam naprawdę to strasznie powoli. No nie wiem, czy my damy radę. Zobaczcie, jakie to jest trudne. Ej, pomóż nam, czemu on ucieka? No fajnie, chyba nam jednak nie pomoże i sobie od nas poszedł. Wiecie co? Ja myślę, że możemy sobie chyba na razie zacząć od czegoś łatwiejszego, dlatego wróćmy sobie z powrotem na spawn, ponieważ ten level jest serio bardzo trudny. Dużo łatwiejszy będzie tamten, zobaczcie. Możemy sobie iść tutaj i to jest pierwszy poziom. Od tego sobie zacznijmy powolutku. Zobaczcie, to bez problemu sobie przeskoczymy. To, żeby przeskoczyć... O kurde, i tego chyba już nie... O dobra, jednak dałem radę to przeskoczyć. No i tu dalej już niestety nie możemy nic y, zrobić, dlatego czekajcie. No ja bym sobie tutaj raz zginął. Musimy zginąć sobie <laughs> jeszcze raz. I tak cały czas musimy do tej ścianki podchodzić i sobie budować tą wieżę tak wysoką, aż wreszcie będziemy mogli wejść na samą górę. No nie spadaj mi, ty nubku. Do góry się cały czas budujemy. Okej, może teraz wskoczę. No nie wskoczę, jestem za mały, ale jak zobaczyłem to, to to jest naprawdę coś niesamowitego. Przecież to ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Chciałbym na to wejść, tylko że żeby tam wejść, musimy wygrać chyba chociaż raz. Jakbyśmy raz wygrali, to wtedy mógłbym sobie tam wejść. Ej, dobra, teraz chyba damy radę, czekajcie. Dobra, niech ta postać sobie tutaj zostanie, cyk. Teraz już chyba sobie po tym wejdziemy. Oczywiście, że tak, udało mi się, tylko no zanim ja tam do nich dojdę, to mi jeszcze troszeczkę to raczej zajmie, więc muszę sobie troszeczkę tutaj tego pobudować. No nie wierzę w to. Ej, co tu się dzieje? Dobra, przyszło do mnie troszkę osób, bo poprosiłem ich, żeby mi pomogli i teraz zobaczcie, jak tam to szybko idzie. Dobra, ten level udało nam się przejść. Ten jest troszeczkę wyższy, ale myślę, że to nie jest żaden problem. Postawmy sobie tutaj w rogu. Musimy, <laughs> jak się wywaliłem teraz tutaj. Ej, ty duży nubku, pomóż mi tutaj, proszę cię, pomóż mi, bo jak tego nam nie pomożesz, to my przecież tego nigdy nie zrobimy. Dobra, to może chodźmy tutaj w ten róg. Jejku, on jest wielki w ogóle, nie wiem, który on ma poziom, ale raczej nam pomoże, żebyśmy sobie to wszystko tutaj ładnie przeszli. A to jest naprawdę mega trudne w ogóle. Jeżeli graliście kiedyś tą grę, to możecie mi napisać w komentarzach, jak daleko udało wam się zajść, bo tych poziomów jest tam naprawdę bardzo, bardzo dużo, a my na razie jesteśmy dopiero na pierwszym, chociaż ten pierwszy przejdziemy sobie dzisiaj na pewno i może jeszcze jakiś dodatkowo, zobaczymy, tylko póki co No nie, nie spadaj na dół. Musimy budować tą wieżę w górę. Tą wieżę tutaj, na której jesteśmy, cały czas musimy budować w górę tak, żeby się jakoś przedostać przez ten niebieski kolorek. Jest! Wreszcie nam się udało. Dobra, ten dubek pomógł nam przejść ten poziom. Nie wiem, ile razy ja, się, ja tutaj zginąłem, ale na pewno bardzo dużo i teraz jesteśmy na kolejnym już różowym. Tam w ogóle na końcu są jakieś osoby, które próbują to przejść, a my musimy tego już w ogóle przejść przed nimi, bo jeżeli oni przejdą pierwsi, to my wtedy cały ten poziom chyba stracimy, dlatego szybko musimy to robić, tylko że to jest naprawdę strasznie trudne, bo przecież zanim my przyjdziemy jeszcze tą ściankę, potem tą czerwoną, tą pomarańczową, tego jest tak dużo, że ja nie wiem, jak my to zrobimy, ale powolutku i może jakoś się nam uda. Ej, no z taką pomocą to my na pewno damy radę, jakiś wielki robot tutaj przeszedł. Ej, panie robocie, proszę nam teraz otworzyć tu. Czy on naprawdę zginął? Czy on nam naprawdę nie chce pomóc? No halo, no przeszedł na drugą stronę, ja myślałem, że nam pomoże, on w ogóle nie chce nam pomóc. To nie fajnie. <laughs> Czemu ja tutaj zgubiłem kaptur? Co się stało z moją postacią? Dobra, nie mam pojęcia, ten robocik w ogóle nam nie chce pomóc, ale ja myślę, że bez niego też damy radę, tylko jeszcze musimy sobie trochę tutaj poskakać. Zobaczcie, ile tu jest osób w ogóle. Nie wiem, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, z pięć osób cały czas skacze i stawia swoje postacie. Tak dużo tutaj zginęło, że ja już normalnie nie wiem. No ale dobra, powolutku, ja cały czas spadam na dół. Ja w ogóle nie mogę postawić swojej postaci tu, tu u góry. No nie spadaj, nie spadaj na dół, proszę, w ten kąt. Dobrze, stańmy sobie tutaj i tu zgiń. Nie spadaj, dobrze, o to chodzi. Jeszcze tak z dwa razy chociaż i byłoby naprawdę spoko. Ej, może dam radę teraz? Może dam radę? No panie robocie, no dlaczego nam nie chce pomóc? No to jest mega słabe z tego, ze strony pana robota, że on poszedł co? Jest, no wreszcie, dobra, wreszcie nam pomógł. No, pan robocik, bardzo dobra robota. I od razu przeszliśmy następny poziom, patrzcie, dwa poziomy naraz. Ja ją otworzę od razu, bo to jest czerwony kolorek oczywiście, to muszę wam otworzyć, proszę bardzo. Wszystkich zapraszam, żeby każdy mógł sobie tutaj przejść i zostały nam naprawdę już trzy poziomy tylko, to jest naprawdę bardzo mało, więc patrzcie, ginę, <laughs> gdzie ja poleciałem w ogóle? Ten robot jest ogromny, ja bym też chciał być taki duży, ale wiem ogólnie, że za każdy level zostajemy coraz więksi, czyli jeżeli ten poziom sobie skończymy, to wtedy będziemy troszeczkę więksi. Nie wiem o ile, ale na pewno troszkę, więc myślę, że to nam powinno dużo dać. I chyba nam się udało przejść, tak, i ktoś jest na samej górze, dobra, i jak on jest na samej górze, to teraz musi tylko skoczyć na dół i nam to jakoś otworzyć, bo ja w ogóle nie mogę tędy wejść. Ej, on stoi u góry i tańczy zamiast nam otworzyć przejście, no co to ma być? Dobra, chyba nam otworzy. Otwórz nam, proszę, dobrze, bardzo ci dziękujemy. No i słuchajcie, teraz jesteśmy tak daleko, możemy sobie tutaj dać naszą postać oczywiście na ziemię, ale słuchajcie, ja widziałem, że w sklepie jest coś takiego, że możemy kupić Ragdoll Party i wtedy spawnujemy sześćdziesiąt dla każdej osoby na serwerze, dlatego czemu by tego nie kupić? Kupmy to sobie, jestem ciekawy, jak to będzie teraz wyglądać. Dobra, kupujemy to. Co się teraz dzieje? Ej, co się teraz stanie? Patrzcie, ile tu się naszych postaci respi, co jest w ogóle? Dobra, przecież cała mapa będzie teraz w ragdollach, serio, zobaczcie, to będzie wszędzie leżało, wszędzie te nubki, moja postać, te roboty, ja nie wiem, cały serwer zniszczymy, tylko żeby nie wywalił serwera, bo jak wywali serwer, a jestem już tak daleko, to się normalnie zdenerwuję. Nie, ej, tych robotów już za dużo tutaj respi, naprawdę za dużo, co my tu robimy w ogóle? Jest, ej, dobra, otworzył nam się poziom kolejny i teraz możemy wskoczyć tutaj na samą górę i wreszcie chyba uda nam się skończyć. Proszę, robocik, wejdź tam do góry, wejdź. Jest, włączył nam to, udało nam się skończyć. Pyk, odbieramy sobie naszą nagrodę i teraz jesteśmy troszeczkę więksi, a nasze postacie się ogólnie dalej tutaj respią. Nie wiem w sumie, który poziom chcielibyśmy teraz przejść. Możemy sobie pójść tutaj.
Co tu się dzieje u góry? Ej, czy ja mogę tam wejść? Ja chcę tam wejść do góry, nie mam pojęcia, jak to zrobić, ale czekajcie, zginmy sobie tutaj. Teraz jak zginę, czy... Tak, zrespiłem się tutaj, nie wierzę w to. Ej, tego jest tak dużo. Przecież tu jest trzy razy więcej niż tam, no zobaczcie, to jest jakaś żywa wieża, naprawdę. Wieża po prostu z ludzi z Robloxa, z jakichś nubków, z robotów i ze wszystkiego. Jeszcze w dodatku respi się tego bardzo dużo, bo ja kupiłem sześćdziesiąt dla każdego. No zobaczcie, każdy, który ma taką czapeczkę, chyba to jest ode mnie, więc no dużo się tego respi. Ja w ogóle muszę zacząć tutaj ginąć, bo ja nic nie stawiam. Ej, co się stało? Jako pierwszy wszedłem na samą górę. Tutaj jeszcze nikogo poza mną nie ma. No jest tylko jeszcze drugi Jerry, który się tutaj wbagował w ziemię. No i trzeci Jerry, bo cały czas się one respią. Skakujemy sobie teraz na sam dół i mamy to. Odebraliśmy sobie kolejną nagrodę i po całej mapie są porozstawiane nubki. Serio, dosłownie wszędzie te nubki się teraz respią, bo ja tego za dużo kupiłem. Możemy sobie teraz chyba iść tutaj dalej, albo nie możemy. Tu są za trzy zwycięstwa. O nie, o nie, nie wiem, czy to damy radę przejść. Ja bym chciał iść tutaj, tylko że to jest za dziewięć zwycięstw, a ja tak dużo to jeszcze niestety nie mam. Trzy minuty jeszcze jest nasze party, tu sobie nie wejdziemy niestety. Dobra, słuchajcie, wszystkich zapraszam teraz, w sumie to nie wiem gdzie tak, on sobie pójdzie tutaj, a ja niestety tam wejść nie mogę. Co możemy sobie teraz przejść? Naprawdę nie mam pojęcia, <laughs> muszę coś wymyślić. Słuchajcie, chcę przejść dzisiaj chociaż jeszcze jeden poziom, dlatego myślę, że z tym damy sobie radę. I w ogóle ile tutaj leży osób, to jest jakaś masakra. I tyle to jeszcze nie widziałem, nawet nie wiem, czy na tym poziomie, na którym byliśmy wcześniej, było tak dużo osób. Skończył nam się niestety boost, ale w ogóle zostały nam jeszcze dwa poziomy, tylko że te ścianki tutaj są bardzo, bardzo wysokie. Dobra, ale słuchajcie, mamy, zebrałem bardzo dużą grupę osób, tutaj jest chyba z dziesięć osób, jak nie więcej, i wszyscy jak będą sobie tak powoli tutaj stawiać te nasze postacie, te nasze ragdolki, to myślę, że bardzo szybko wejdziemy na samą górę. A niektórzy to są w ogóle tacy duzi, że to jest jakaś masakra, serio. Ja w ogóle też troszeczkę urosłem, bo tutaj mamy menu i w menu możemy się pomniejszać i powiększać. Zobaczcie, ja już urosłem prawie o metr chyba, nie wiem, jak to tam do końca działa, ale mamy już cztery zwycięstwa, czyli to nam dało, myślę, bardzo dużo. No cztery zwycięstwa to jest, to jest, to jest już fajna liczba, podoba mi się to nawet. Tylko teraz musimy sobie jakoś pokonać te dwie ściany, one są strasznie wysokie. Tylko, no słuchajcie, dla nas to raczej nie będzie problem, tylko musicie zostawić łapkę w górę. Jak łapkę w górę zostawicie, to wtedy myślę, że damy radę to jakoś przejść. Został nam do przejścia tak naprawdę, co on go właśnie skończył? Skończyliśmy cały poziom, mamy do odebrania nasz złoty puchar, tylko zobaczcie, ile tego tutaj było. Tutaj, no ja nie wiem, ile tego leży, a z tej strony jest tego jeszcze więcej, ale tak, udało nam się skończyć dzisiaj, słuchajcie, trzy poziomy. Ja sobie odbieram teraz kolejny puchar i jesteśmy jeszcze więksi. Mamy teraz pięć dwadzieścia jeden czegoś tam, nie wiem w sumie do końca, co to znaczy, ale słuchajcie, skończyliśmy to coś, jeszcze w dodatku byłem tam pierwszy na samej górze. Skończyliśmy ten poziom i ten poziom, a jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tej giereczki, to musicie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i słuchajcie, może w kolejnym odcinku wejdziemy sobie tam, chociaż w to wątpię, bo wiem, że to będzie naprawdę niesamowicie trudne. No i możecie mi się też w komentarzach pochwalić, nie wiem, ile macie zwycięstw, albo jak daleko udało zajść się wam, bo ja chyba na razie dam sobie serio spokój, bo jak patrzę na tę wieżę, to jest jakaś masakra. Dobra, do kolejnych odcineczków. Narka wszystkim.